Krajowy Plan Odbudowy w swojej pierwszej części, w komponencie A związanej z odpornością i konkurencyjnością gospodarki, to prawie 20 miliardów złotych. Mówię tutaj o części dotacyjnej i pożyczkowej, na szereg bardzo różnych reform i inwestycji. Zaczynając od reformy zagospodarowania przestrzennego, poprzez inwestycje w szeroko rozumiany obszar rolno-spożywczy, inwestycje na rzecz dywersyfikacji, skracania łańcuchów dostaw, magazynowania surowców pochodzenia rolniczego, poprzez inwestycje związane z cyfryzacją, automatyzacją i robotyzacją przedsiębiorstw. W Crido przygotowaliśmy raport, w którym oceniliśmy stan zaawansowania, stan realizacji całego Krajowego Planu Odbudowy. I jeśli chodzi o komponent A, on wydaje się być najbardziej zaawansowanym. Tutaj faktycznie duża część inwestycji jest już rozpoczęta, przygotowana lub w trakcie realizacji. W ramach tego komponentu funkcjonuje między innymi jeden z programów chyba najbardziej zaawansowanych w ramach całego Krajowego Planu Odbudowy. Mówię tutaj o programie wspierającym nowe miejsca w żłobkach i klubach przedszkolnych Maluch Plus, który faktycznie tutaj jest mocno zaawansowany i ta inwestycja jest w zasadzie zrealizowana. Natomiast oczywiście, tak jak w każdym innym komponencie, są też inwestycje, które jeszcze nie doczekały się etapu realizacyjnego i które jeszcze czekają tak naprawdę na uruchomienie. Takich inwestycji identyfikujemy w ramach tego komponentu 7 i je uznajemy za zagrożone. Generalnie najmniej zaawansowane inwestycje uwzględnione są w części pożyczkowej, zarówno tego komponentu A, jak i wszystkich innych komponentów w programie. Wynika to przede wszystkim z faktu, że ta część programu nie mogła być wcześniej prefinansowana środkami krajowymi, które udostępniał Polski Fundusz Rozwoju. I w przypadku tego komponentu, komponentu A, takimi inwestycjami są między innymi działania zmierzające do wsparcia podmiotów sektora kultury i przemysłów kreatywnych. Tutaj miało powstać zaplecze dotyczące właśnie tego typu działalności, czy też szeroko rozumiane wsparcie na rzecz sektora kosmicznego i technologii satelitarnych.